Wkrótce wyruszę na podróż w sprawie Lisza i będę oczekiwać na kolejne zadanie umarłych tropicieli. Aby wykonać zadanie, muszę opuścić Tirisfal Glades i udać się do Silverpine Forest. Wstąpię po drodze do Brill po zapasy i wyruszam. Johan z Królewskiego Stowarzyszenia Aptekarzy ma dla mnie przesyłkę. Pracują oni nad recepturą, którą potrzebuje Mroczna Pani. Mam zabrać paczkę do aptekarza w Silverpine Forest. Aby dotrzeć tam, muszę udać się na południe. Zobaczyłam po drodze starą chatę i pomyślałam, że może tam zajrzę i trochę odpocznę. Okazało się, że jest tam jeden z umarłych tropicieli, Erland. W okolicy czają się wygłodniałe wilki, a on musi zgłosić się do członkini grupy, umarłej tropicielki Rain. A żeby tam się dostać, trzeba przebić się przez tą watachę. Jeśli to prawda, ja też mogę być w niebezpieczeństwie, ale razem damy radę. Powoli przedostaliśmy się do celu. Zamieniłam słówko z Rain. Podziękowała mi za pomoc. Już myślała, że Erland został pokonany. Podarowała mi w ramach wdzięczności miecz i wręczyła raport umarłych tropicieli z prośbą, bym przekazała go tak szybko, jak to możliwe do egzekutora Hadreka. Gdy znalazłam się w bazie zwanej Grobowcem, najpierw przekazałam paczkę aptekarza. Poprosił, bym przedłużyła swój pobyt tutaj, bo przydałaby się moja pomoc. Właściwie to miał dla mnie kolejne zadanie.
Zalewają nas legiony Arthasa. Jednak dzięki nowej pladze, która ma im przeciwdziałać, będziemy mogli wyeliminować ich, jak i ludzkie robactwo. Badania aptekarza dowiodły, że krew pająków zmieszana z toksyną odsączoną z serc zdziczałych niedźwiedzi przemienia się w śmiercionośny eliksir. Mam dostarczyć składniki do mistrza aptekarzy Faranella z Królewskiego Stowarzyszenia Aptekarzy w Undercity. Następnie weszłam do grobowca przekazać raport do Hadreka. Powiedział, że nie miał pojęcia o stopniu obecności plagi widywanej w Silverpine Forest, ani o związanych ze zwiadem problemach naszych umarłych tropicieli. Moja pomoc dla umarłych tropicieli została doceniona. Skoro już jestem w tym grobowcu, to zregeneruję siły i wyruszę, by zdobyć składniki na eliksir dla aptekarza.